No a my czekamy na wiosnę. No i tak to wygląda dzisiaj, w niedzielę. Nie wierzę. A były lata, gdzie ja już miałam posadzone kwiaty przed domem tego dnia. Po prostu nie wierzę. Zobaczcie, jak sypie śnieg. Dzień doberek, dzień doberek. U mnie, kochani, dzisiaj niedziela. I jak widzieliście na początku, zimowa niedziela. 5 marca zimowa niedziela. Inne lata o tym czasie to ja już siałam w folii, pracowałam w ogrodzie na całego, miałam już często kwiaty przed domem zasadzone, a tu mróz, śnieg, zima. No zima. I w związku z tym na zewnątrz nie chce się specjalnie wychodzić. Więc Bonia siedziała i szyła. I szyła broszki. I pokażę Wam, co uszyłam. A uszyłam taką oto czarno-złotą ważkę. Nie wiem, czy się zoomuje. O! Ważka jest uszyta na zamówienie, więc pojedzie do swojego domku niedługo. I coś, co tą ważkę uszyłam poza kadrem, więc nie widzieliście żadnych fragmentów zszycia tej ważki. A na ostatnim filmiku zaczęłam szyć, jak jedna z Was zauważyła, i to jest mak. Mak też jest szyty na zamówienie. O, tak wygląda na bluzce, na sukience. On ma być z przeznaczeniem do czarnego garnituru, więc tak, taki mak. Z tyłu podszyty. Tutaj zrobiłam tym razem takie fajne wisiorki. O. I takie popełniłam dwie broszki. <laughs> Jestem w trakcie szycia trzeciej, ale zobaczycie to w dalszej części filmiku. A jeszcze chcę Wam dzisiaj pokazać, jak na życzenie mojego małżonka upiekłam sernik bez mąki i bez cukru. Więc zapraszam Was, kochani, na oglądanie.
Kochani, dzisiaj spróbuję upiec, mówię spróbuję, bo jeszcze nie piekłam, sernik, który będzie bez mąki, bez cukru, będzie miał bardzo niewiele składników. Tutaj będziemy potrzebowali tak 4 jajka, u mnie od moich kurek biegających sobie po ogrodzie, 400 gram mascarpone, 400 gram sera tłustego, ja mam z tego ekologicznego źródła dobry serek, pół szklanki śmietanki i ja nie daję żadnego słodzidła, w przepisie jest, więc jeżeli ktoś nie ogranicza, to może. Ja dodam tylko jakiś ulubiony zapach. Więc zabieram się do pracy. W przepisie pisało, że trzeba 400 gram mascarpone, 400 gram sera zmiksować z jajkami, śmietankę ubić i potem ją połączyć delikatnie z tym całym twarogiem z jajkami. Oczywiście dodajemy w międzyczasie jakiś zapach i wylewamy do foremki o średnicy 20 centymetrów. Więc nie przedłużając, ja biorę się do pracy. Mały bonusik, 2 żółtka.
Masę wylewam teraz do miseczki. Oczywiście nie musicie robić tego w Thermomixie. Możecie to zrobić zwykłym blenderem albo nawet i mikserem. I teraz do tej masy dodaję ubitą śmietanę i delikatnie mieszam. Teraz lecę z tym do pieca. Sernik w piekarniku urósł, ale tak jak każdy sernik potem opadł, mimo że go zostawiłam w piekarniku jeszcze przez jakieś 20 minut. No ale generalnie on nie jest taki bardzo niski, bo zobaczcie, jest tak prawie dotąd, więc poczekam, aż ostygnie. No i wyjmę go z foremki i zobaczymy, jaki jest. Sernik najpierw bardzo urósł, a potem bardzo opadł. Ale no to tak się dzieje praktycznie z każdym sernikiem. Ale zobaczmy. Jest miękki jak chmurka.
I naprawdę dobry. Mimo że bez cukru. Uwierzcie mi, że jest dobry. Wyszyłam ten przód dzisiaj. Jest motylek dla osoby, która chciała, żeby był w kolorach uniwersalnych, pasujących do wielu stylizacji. Więc taki oto motylek. Teraz go muszę zdjąć. Muszę, kochani, zdjąć go i wyciąć.
Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas i fajnie się Wam oglądało, <laughs> jak piekę i szyję. Ja sobie w tej chwili usiadłam, zrobię sobie relaks, wypiję sobie ten kefir z tego gospodarstwa ekologicznego. Bardzo polubiłam te produkty, razem z mężem je bardzo polubiliśmy i zamawiam je co tydzień, więc codziennie sobie machnę taką butelkę kefiru, a mój mąż 2 litry kwaśnego mleka.
Bardzo dobrze, bo nasz układ pokarmowy jest zaszczepiany tymi pożytecznymi bakteriami, które powinny w naszym organizmie sobie żyć. <laughs> Jeszcze przeczytamy, co jest w naszej szczęśliwej książeczce. A w książeczce z 5 marca mamy tak. Uszczęśliwianie innych jest marzeniem ludzi szczęśliwych. No jakie to jest prawdziwe? Jeżeli ktoś jest szczęśliwy i emanuje tym szczęściem, to chciałby, żeby osoby, z którymi ma kontakt i nie tylko, też były szczęśliwe i stara się, żeby wszyscy wokół czuli to, co on i żeby czuli to szczęście. A 6 marca mamy tak. Miłość to jest dawać ciepło, ale nikogo nie zranić, być ogniem, ale nikogo nie poparzyć. Piękne, nie? Fajne. Na określenie miłości jest tyle różnych słów i zwrotów, i tekstów, i tyle różnych pisarzy się wypowiedziało na ten temat, ale czasami takie jedno proste zdanie jest takie trafiające w punkt. Więc takie dzisiaj optymistyczne przesłanie z naszej książeczki. Ja, kochani, teraz i herbatkę mam, bo trzeba się nawadniać ziołową, i ten mój kefir, i za chwilę będę sobie jeszcze dalej szyła, będę pakowała, chociaż część już mam spakowanych wysyłek, ale będę też pakowała następne, będę szyła, więc życzę Wam, kochani, miłego dnia i do zobaczenia. Pa, pa!